Zadanie jedenaste. W meczu koszykówki najlepszy zawodnik zdobył dwadzieścia sześć punktów. Stosunek wykonanych przez niego celnych rzutów za trzy punkty, za dwa punkty i za jeden punkt, to są rzuty osobiste, wyniósł dwa do trzech do jednego. Zanim zrobimy te podpunkty, obliczmy ilość rzutów każdego rodzaju. Skorzystamy z podanego stosunku. Znając stosunek dwa do trzech do jednego, możemy oznaczyć w sposób algebraiczny poszczególne ilości rzutów. Rzutów za trzy punkty było dwa iks. To jest właśnie z tej dwójki. Rzutów za dwa punkty było trzy iks. Rzutów za jeden punkt był jeden iks. W zadaniu czytamy, że zawodnik zdobył dwadzieścia sześć punktów. Jak to zostało obliczone? Otóż ilość punktów za trzy punkty musi być pomnożona razy trzy. dwa iks razy trzy. Z kolei ilość rzutów za dwa punkty należy wymnożyć przez dwa. I ilość rzutów za jeden punkt należy wymnożyć przez jeden. I po wymnożeniu, po zsumowaniu daje nam to sumę wszystkich punktów zawodnika. Tutaj wymnażamy iloczyny. trzy razy dwa iks to sześć iks, tutaj także sześć iks, tutaj plus jeden iks i dwa równa się dwadzieścia sześć. Dodajemy x, otrzymujemy trzynaście iks równa się dwadzieścia sześć, x równa się dwa. Z tą dwójką możemy teraz powędrować do analizy zadania. dwa razy dwa to cztery rzuty za trzy punkty. trzy razy dwa to sześć rzutów za dwa punkty. I tutaj wstawiamy dwójkę. Były dwa rzuty za jeden punkt. Czytamy teraz punkt A. Koszykarz oddał sześć celnych rzutów za dwa punkty. Zgadza się, to jest prawda. Punkt B. Koszykarz zdobył dwanaście punktów celnych rzutami za trzy punkty. Rzutów za trzy punkty było cztery sztuki. cztery razy trzy to dwanaście punktów. Zaznaczamy prawdę. C. Koszykarz oddał trzy rzuty osobiste. To będzie fałsz, ponieważ oddał dwa rzuty osobiste.